Witam Was, moi drodzy, cieplutko i serdecznie w kolejnym odcinku z gry Vintage Story w kooperacji oczywiście.
Niedzielnym wita was, niedzielny wita.
Niedzielny wita, słuchaj, no to co? O, ty się podrapałeś po głowie.
No bo jak nic nie robisz, to on tak sam ma takie odruchy. <laughs>
Dlaczego ty nic nie robisz? Mamy nowy dzień, słuchajcie, i taki plan, że szukamy miedzi.
No mamy nowy dzień, tak.
To jest plan na odcinek i jedzenia.
Tak, nie? Szukamy miedzi i przy okazji jakieś jedzenie jak nam wpadnie, to też sobie zbieramy. Bo na razie mamy takie Ty, a z bezmięsnego można zrobić potrawę?
Przygarniemy chętnie, no. Jak bezmięsnego.
A, to jest dobre. No bez mięsa potrawę. O, tu masz mięso, możesz wziąć, jak jesteś głodny, bo jest na tym, widzisz?
A wiesz co, ja mam 4 kreski, a ty masz ile?
No to ja mam więcej, to jedz, to twoje. Zbieraj tam.
Otwórz.
No, dobra.
To ja wezmę je sobie zjem z chęcią. I co ty chcesz zrobić?
A ja spróbuję, no bo zobaczę, wiesz, czy można, bo mam 5 grzybków, jakby można było,
A, grzybki chyba można, a może grzybową można zrobić?
nie?
No.
Po 2 grzybki i do tego... A, nie mam owoców. Kurde, masz jakieś owoce?
Nie.
O, mam żurawinę, czekaj, mam żurawinę, mam żurawinę.
Ja właśnie przed chwilą zjadłem jeden owoc i zjadłem go.
A, nie działa. Nie działa, tylko... Czyli owoców z tym nie można łączyć? A, widzisz, nie wiedziałem.
A ty myślisz, że te drzewko jabłkowe, które widz mówili, żebyśmy zaznaczyli, ja mam je zaznaczone jakby co widzi tutaj.
Ja mam, ja też mam, ja też mam, też mam.
Także czy one czasem już... Jak często one obradzają w jabłka? Czy tam w coś innego?
Raz w roku chyba? No tak jak jabłka, nie?
A, o. To mam nadzieję, że będzie ich dużo później.
No, pewnie będzie. Wiesz co, możemy ugotować. Tak mi się wydaje, bo włożyłem 4 grzyby, bo miałem 5 i się jakaś 2 porcje gulaszu z pierścieniaka zrobił.
A co możemy... No.
A, i się oparzyłem. Brawo.
Uuu.
<laughs>
Dobra, to już co ja na razie... Czy ja mam coś robić? Czy idziemy?
Dobra, patrzmy, gdzie idziemy. Gdzie idziemy?
To ja spojrzę na mapę i... Gdzie może być miedź? Pewnie w górach, co ty na to?
Bliżej gór, owszem, ale równie dobrze może być też w lesie, gdzie są drzewa.
No to teraz tak, my mamy na lewą stronę
Na lewo chyba pójdziemy te góry obadać.
mamy drzewa,
Pójdziemy te górki obadać, wiesz?
ale w lewo, w stronę
Ale tak.
glinę, gdzie zaznaczyliśmy, w stronę gliny, tak?
No, w stronę gliny i tam poszukamy przy tych lasach i tak dalej, nie?
Czekaj, dobra. To ja to w dobrym kierunku patrzę.
Poczekaj, zobaczymy, ile to się gotuje. Już jest ugotowane. Bo to trzeba... O, dzi.
Aj się uparzysz znowu.
Nie właź po ogniu. Nie właź po ogniu. Czekaj, bo to trzeba zabrać tą. Człowiek jest niezwyczajny.
Miską.
No.
A mamy tylko jedną miskę, nie?
Miska jest.
A nie, tu jest moja miska.
To weź tam, dla ciebie jedno zostało.
Mam miskę. Podnieś. Ok. I mogę zjeść już to.
Tak. Bo tam masz.
Ale tu tak dużo nie dało.
Ja sobie...
Ła!
Co tam?
Uderzyłeś mnie w twarz.
Tak? Naprawdę?
No chyba tak.
Kurde, nie chciałem.
Dobra, wiesz co, ja mam troszeczkę więcej niż połowę życia, także to jest ok. Mam nóż, mam łopatę, mam...
Ja mam jakąś włócznię, w razie czego.
Motyki nie muszę chyba nosić ze sobą, prawda?
Nie, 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 motykę raczej nawet nie warto chyba brać. Bez sensu.
Kamienną motykę odłożę. Mam tylko łopatę, włócznię, krzemień i nóż.
Dobra, ja włócznię biorę. Ja biorę włócznię i zasuwamy.
Zasuwamy. Trzeba uważać na dziury.
Tu trzeba uważać na dziury. Widziałem, że na biało są na mapie zaznaczone, więc tak, tu mamy tą czerwoną glinę.
Aha. Tak jest.
Hop, hop. Ale my lecimy dalej. I dobra, i tu możemy się rozglądać na ziemi, czy nie występują takie kawałki z takim rudym odblaskiem, to będzie miedź.
Woda.
Wtedy taka.
Najlepiej omijać.
Tam widzowie nam mówili, że można przesiewać tą, jak to się nazywa? Patrz, kamienie i z tej czasem wypada, co nie mogę? Zebrać krzemień? Dobra, wypada ten, samorodki miedzi, nie? Ale to z tego co pamiętam to strasznie mało i strasznie pracochłonny jest ten cały proces, więc taki średnio opłacalny.
Aha, no dobra.
Lepiej znaleźć gdzieś na wierzchu złoże.
Tutaj są jakieś ruiny znowu.
O, grzyby, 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 ty borowik szlachetny, jedzenie.
A tu mamy ruiny, wiesz co, ja chyba zaznaczę je, bo ktoś pisał, żeby ruiny zaznaczać.
To zaznacz, zaznacz, zaznacz. Jak gdzieś...
Gdzie ja jestem? Tu.
A, bo są faktycznie przy jeziorku. O, dobra, ja też zaznaczę.
Gdzie są ruiny? Co to jest? Jaki dać ten znaczek na ruiny?
No masz taki rozwalający się z te.
Aha, spękane naczynie.
Mhm.
Na przykład.
Nie, mam te, jak one się nazywają? Boże, patrz, jak człowiek jest upośledzony. No, nie filary, tylko kolumny. O.
Kolumny. A, są, faktycznie, ruiny.
Takie wiesz.
Zapisz.
No.
Dobra. Chociaż mało widoczny ten znaczek na mapie, ale spoko.
Wystarczy. Możesz kolor mu zmienić.
A, no faktycznie, dobra, nieważne. Nie, nic nie mówiłem.
Ja tam na czerwono je robię.
O, grzyby jakieś. Runo, mleczaj złocisty.
No, zbieraj, zbieraj. A to ciekawe, czy jadalne. Ja mam borowiki szlachetne, więc mogę sobie od razu trochę borowika ściąć.
Zaraz ci powiem, zaraz ci powiem.
O, ty nawet dobrze karmią. Dobra, najadłem się dosyta borowikami.
Psujące się po zjedzeniu 80 sytości, minus 2 punktów życia.
A to trujące, to jest trujące. To tego nie jemy.
To wywalę, nie?
Tego nie jemy.
Ej, nie, wywal go!
U. Do wody najlepiej, to nie będzie tak wracał.
U.
Tylko po lesie musimy być ostrożni, bo tu mogą być wilki.
U mnie U nie działa, to muszę jakiś innym pewnie wywalić. Q.
Ku, ku, ku.
Q. Dobra, co to jest za coś? Runo leśne, to nie.
O, zbieramy, to są nasiona. Zbieramy. Mamy żyto.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Żyto znalazłem. Zbieram nasionka.
A ja znalazłem dojrzałą rzepę.
No to zbieraj, o, kochany. To zbieram, będzie i żarcie, i nasiona. Powiem ci, że tutaj nie będzie łatwo znaleźć.
Nasiona też mam. No.
Za wysokie są te góry. Widzisz? Musimy biegać gdzieś dookoła, bo
Wiesz co, nie widzę. Ale mam znowu mleczaje, to nie.
to będzie ciężko, kurde, znaleźć cokolwiek. Bo żeby przejść dalej, musimy przejść strasznie pionową górę.
A to ja musiałbym zobaczyć, gdzie ty jesteś na mapie.
To upierdliwe. Łażę tak, wiesz, po boku.
Zniknąłeś mi w ogóle. To musiałeś się mocno oddalić.
Jestem jeszcze, ja widzę cię, na południe jesteś, nie, na południe jesteś.
Tak, to w takim razie...
Ode mnie. Idę do ciebie, idę do ciebie.
Dobra, ja już idę na północ.
Dobra, już cię widzę. Właśnie mnie minąłeś.
Co?
No. No stoję za tobą.
Ja ciebie nie widzę.
Hello, za tobą.
Nie widzę cię. Nie widzę cię.
Teraz dokładnie stoję przed tobą i podskakuję.
Nie widzę cię.
O kurde, to niedobrze.
Straciliśmy ten z sobą. Dobra, słuchajcie, robimy małe cięcie i postaramy się do siebie wrócić.
Mhm. Widzisz mnie?
Widzę cię, już jestem.
No dobra.
Także gramy dalej.
Aha, nagrywam.
<laughs> Nie wiem, co się stało. Nie.
Lub mleczaj złocisty, nie chcemy.
To nie, to jest trójak.
Dużo mleczaja, to jest takie mało jadalne, mało jadalne. Znaczy, aż taki strasznie trujący nie jest, ale
80 punktów życia. A co tutaj są za kamienie? Czekaj. Takie dosyć ciemne.
wiesz co?
Skałka, łupka ilastego. Ale musimy mieć miedziane narzędzie, żeby to zebrać.
Powiem ci tak, tu są takie, wiesz co? Tu są takie szare jakby pola. Jak pójdziemy bardziej jeszcze na wschód i trochę na południe potem. Ja nie wiem, czy na tych szarych polach nie będzie na przykład, o właśnie, czy nie będzie, a to by było dobrze widać, ale kwestia jest tego, czy tu coś będzie.
W polach.
Bo statystycznie ta miedź powinna być ogólnie wszędzie. No to chodzi o to, że gdziekolwiek nie zaczniesz, to powinieneś do tej podstawowej miedzi mieć dostęp.
A. To powinna być miedź. A to nie jest tak jak w Minecrafcie, że jak zaczniesz kopać głębiej, to znajdziesz?
A to tylko trzeba poszukać. To nie jest tak, że jak zaczniesz kopać głębiej, to znajdziesz.
A. To nie jest coś takiego. No dobra, bo...
Tu są takie jakby miejsca, gdzie są te rudy i musisz je potem zlokalizować specjalnymi narzędziami. To tak nie to, że kopiesz sobie tylko w dół i będzie, nie?
Aha.
Tylko musisz jeszcze w dobrym miejscu kopać.
Rozumiem.
Dobra, i najgorsze jest to,
Ale tam są górki kolejne, inne, to może tam.
no właśnie tak tymi górkami to, no możemy podejść. Na górkach nie lubię kopać, bo potem wiesz, łatwo, żeby ci się na łeb to zwaliło.
A rozumiem.
Ale no jak nie ma wyjścia, to będziemy i na górkach kopać. No bo tu nie widzę żadnej miedzi, przyznam ci się szczerze. Pieczarka polna.
No to jedzenie to jak najbardziej się przyda.
Tak, tylko mam... Muszę pozbyć się starej żurawiny, która już mi się psuje. To znaczy ją zjem.
Dobra.
I zaczniemy pieczarę. I co, widzisz tam coś? O, tu pełno pieczarek.
Nie, ja nie jestem koło ciebie cały czas. Pieczarki to ja, wiesz co, chętnie bym się poczęstował. A, są pieczarki.
To chodź tu, to jest pełno krzaków i pieczarek.
O.
I owoców dużo.
A jakby się weszło w podziemia, to może...
Tak, ale tam są pewnie potwory. I nie zawsze widać, bo w podziemiach nie znajdziesz rudy takiej leżącej do zebrania, tylko znajdziesz ten, znaczy nie miedzi, tylko znajdziesz rudę miedzi. Trzeba ją kilofem wykopać, a żeby mieć kilof, musimy mieć najpierw miedź. I to jest zrobić miedziany kilof.
Rozumiem. A czym ty zbierasz te pieczarki? Ręką czy nożem?
Nożem szybciej.
A, widzisz, a ja ręką zbierałem.
Zastanawiam, czy... O, ale to są pełno tych jaskiń. O, jest potwór. Chcesz zobaczyć potwory, to chodź. Tylko musisz uważać, bo one kamieniami napierdzielają, więc mogą nas trafić.
Ja nie wiem, czy ja chcę zobaczyć potwora.
Dawaj, chodź, chodź, chodź. Będziesz widział, jakie stwory tu nas atakują.
Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie...
Na górę musisz wejść.
Czekaj, ja staram się popatrzeć na mapie, gdzie ty jesteś. Aha, dobra, widzę cię już.
No i tu powoli podejdź do brzegu i jak spojrzysz, o właśnie, widzisz, idzie?
A, widzę go, widzę jak chodzi, no, skubaniec.
Widzisz, idzie? No, wylaz. One w dzień nie lubią chodzić, ale jak nas widzą, to wtedy nas gonią. Właśnie biegnie kolejny.
Dobrze, że mamy włócznie.
No, dobrze, ale to one sobie widzisz gdzieś tam.
O, motylek!
Patrz, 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 zobacz na cwaniaka, idzie do nas. Będzie wojna.
Bijesz się z nim?
Oberwał, ale ja też oberwałem. I spadł. <laughs> Znowu włazi. <laughs>
Okej.
Dobra, spróbujemy go dziabnąć. Nie, dobra, nie będę rzucał włócznią.
Chyba się boi.
Nie, bo nie ma przejścia chyba do nas. Dobra, chodź, idziemy dalej. Szkoda tu zostawać.
Okej, dobra, bo to już się ciemno zaraz zacznie robić.
Ja pierdzielę. Te góry są fajne, ale po nich się ciężko chodzi. I mogą się zsypać, bo to jest żwir. Więc trzeba ostrożnie, nie biegać niestety. I powiem ci, że ja tu miedziów nie widzę.
No ja też nie, bo ja nawet nie wiem, jak to wygląda, ale no... No dobra.
Czekaj, zaraz zobaczymy.
Ciemno się robi już, musimy do domu zaraz wracać. Czy tutaj można wydłużyć dzień?
Jak to ciemno? Jest 16 dopiero, spoko. To jest wiosna, więc nie będzie tak źle, nie tak szybko się ciemno zrobi.
Dzisiaj się boję ciemności.
Do 20 możemy spokojnie śmigać.
No dobra, a co wtedy? A wtedy musimy do domu biec szybko.
No, znaczy nie, no do 20 to musimy być tak koło domu w miarę, nie? Nie no, patrzę, że nie ma nic. Czekaj, tu coś jest, tu coś jest. Co to jest? A, tu mamy, ale łup kwarcu.
Kwarc.
Kwarcu na razie nie potrzebujemy, bo i tak nic z niego nie zrobimy. Później będzie można sobie szyby robić.
A my szukamy tych kamieni takich właśnie, nie bloków.
Tak, tylko nie, nie, nie. Szukasz czegoś, tylko tak jak tu ma białe ciapki, to będzie miał takie rude ciapki i to będzie miedź.
Rozumiem.
Rudo-zielone, o, rudo-zielone dokładnie. Powiem ci, że ja tu nie widzę, kurde, niczego. Dobra, o, kolejny kwarc. Miedziu, gdzie jesteś?
A ja cały czas poszukałem klocków, wiesz, bloków.
Nie, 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 to są takie małe te. Dobra, możemy powoli górą wracać do domu, bo tu chyba nic ciekawego nie znajdziemy.
Mówisz? Dobra, to wracam do...
Bo te góry są zbytnio na dzisiejszą wyprawę mało. Czekaj, tu coś jest. Nie, to tylko krzemień. No krzemień owszem, ale nie da nam nowych technologii.
Dobra.
To jest ten minus.
To muszę iść. Ja muszę iść praktycznie cały czas w jedną stronę, żeby do domu dojść. Ale musiałbym trochę ominąć wodę najlepiej, żeby nie zmoczyć sobie stópek.
Znaczy, wiesz co, zauważyłem, że jak wejdziesz po pas, to tak jakby nie zalicza ci, że jesteś jakby przemoczony.
Też kwarc. Mhm.
Ale jak już się zanurzysz cały, to tak, to wtedy już cię traktuje, że o kochany, żeś tutaj... O, znalazłem coś fajnego. Co to jest? Dużo jedzonka. I... A, marchewki, ale dopiero rosną. Kurde. Trochę szkoda, dobra.
No szkoda.
Chociaż jak... Nie wiem właśnie, tego nie jestem pewien, czy takie rosnące jak zetnę, a zetnę, to dostanę nasiono? Tak, a to zbieram. Bo my tu raczej tak szybko nie wrócimy, a my sobie to posiejemy u siebie.
Wiesz co, ja jestem głodny, ja zjem owoce, które mam, ok?
No to pewnie.
Czy zostawić jakiś owoc, żeby było...
Nie, ja mam pełno. Ja mam pełno owoców.
Bo na razie grzyby to chyba będziemy gotować, nie?
No, bo można je jako warzywa robić potrawkę, więc na pewno lepiej je ugotować niż gdzieś na surowo. Mam 6 pieczarek, więc potrawkę da się zrobić.
Ja mam 3.
Musi być zawsze dwie porcje porówno, więc musisz mieć minimum 4 chyba, żeby w ogóle mieć jakąś tą.
Mhm.
Ojej, no jakieś...
Żeby coś do gara wrzucić. Powiem ci, że wkurza mnie to, że nie ma miedzi. Ja wiem, że ten teren jest taki pierdołowaty.
Kolejne ruiny. Mówisz, że wszystkie ruiny sobie zaznaczamy?
Tak, tak. Jak jakieś spotkasz, to zaznaczaj. Co to kurde jest? I torf tu jest. Dobra, daleko to jest od domu? Dobra, zaznaczę, że to jest torf. Niech będzie. To się zawsze przyda. Torfik, torfik, nie kamienie.
Kura! Mogę? Mogę?
Ale co? To kura to się nie opłaca. Za mało mięsa będzie.
Nie, nie. Ale jajko?
Znaczy jak, chociaż jak... No co, jajko to trzeba wyhodować, ona ci jajko nie da.
No nie, no faktycznie.
Chociaż możesz zbierać, bo to zawsze będą pióra skóry.
Cześć, zbierz.
O, co to jest?
O, w ten sposób.
Kamienie łupka.
Zapomniałem, jak się zbiera.
Kamienie łupka, to nie.
A pióro mam, pióra, pióra. Poczekaj, dlaczego ja mam...
Dobra, to jest jakaś dziura.
O, tu. Dobra.
Tu jest dziura, ale nie.
A ja widzę chyba już nasz dom.
Znowu łupki. Tak, tak, ale patrzę, wiesz co, czy tu czegoś nie ma. Krzemień. Dobra, dawaj, krzemień zawsze się na początku przyda. Nic innego nie mamy.
Co to jest? Krzemień.
O, i tu. Tu może będą, tu może będzie.
To są krzemienie.
Czekaj, czekaj, to jest dobry teren, dobry teren.
Kamienie łupka ilastego.
To jest fajny teren, bo są i drzewa, i lekkie górki. Mogłaby tu być miedź. Ja bym się nie pogniewał. To jest chyba krzemień. Bierzemy.
A to ja nic nie zbieram, widzę żadnych krzemieni.
Zbieraj, zbieraj, no bo na razie nie mamy innego materiału. To się zawsze przyda. Gleba o średniej żyzności. Kurde, że tu nic nie ma.
Kamienie wziąłem jakieś bez sensu.
Tylko krzemień, bo z niego da się narzędzia. Z tego łupka chyba się nie da zrobić narzędzi. Dobra, tu są kolejne grzyby, jakbyś chciał.
O, widzę, grzyby też mam, no.
Także można zbierać na potrawkę.
Pierścieniak uprawny.
Ja też mam właśnie pierścieniaka. Kurde, no trochę mnie zaskoczyło to, że tej miedzi tutaj tak nie znaleźliśmy. Ona często, znaczy często, no, jak na tą grę powinna być w miarę dostępna. Co prawda poszliśmy tylko trochę na wschód i północ.
No tak, a to już jest, no...
Jest, mam. Chcesz zobaczyć, jak miedź wygląda?
Tak. Tylko muszę zobaczyć, gdzie ty jesteś.
To chodź.
Aha, jesteś tu.
No niedaleko. No i problem jest taki, że oczywiście gdzie jest kurna? W wodzie.
<laughs>
A, też, czekaj, nie, to są te pierścieniaki, to wezmę. Bo czekaj, zaraz przyjdę, muszę pierścieniaki zabrać.
Kurna, wychodzę. Jak tu się pozbyć wody? Chyba można. Znaczy, bo tu trzeba będzie zaznaczyć, bo jeżeli występuje miedź na wierzchu, to pod ziemią jest na pewno. Tutaj tak to działa.
A, no widzę takie, no widzę, jak ono wygląda.
Więc od razu zaznaczam, że tu jest miedźka.
A nie możemy jej teraz wydobyć. A czym się wydobywa?
Czyli teraz?
Wykopuję?
Nie, ją zbierasz, po prostu tak kamień, najzwyklejszy. Tylko problem polega na tym, że ja nie mam miejsca za bardzo.
No ja mogę mieć jeszcze miejsce, jakby co. Mam ją zebrać?
Wiesz co, zjem tego pierścieniaka. To weź ją, no, weź. Tak jak krzemień się zbiera, nie? No.
I 3 chyba sztuki dało.
No i dobrze. No to bardzo dobrze. Dobra, ja tutaj...
I to może to w wodzie trzeba szukać.
Nie, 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 to nie. Ja to zaznaczyłem, bo tu będzie złoże. Trzeba będzie potem przyjść. Tylko gorzej jak on jest pod wodą, to tak łatwo się go nie wykopie. Trzeba będzie tutaj kombinować dobrze.
A co się robi z muszelek?
Muszelki można później, jak będziemy mieli żarna, zmielić, żeby mieć wapno. A jak będziemy mieli wapno, to będziemy mogli robić... O kurna!
O, o.
Wow, ale dziurę zrobiłem.
Wpakowałeś się.
<laughs> Ale żyję.
To dobrze.
I coś znalazłem, tylko potwory są. O kurde. <gasps> Jest ten. Jest...
No i każesz mi przyjść do siebie. No dobra, no już idę, no.
Ja pierdzielę, są mocniejsze potwory, bo już mają inny kolor, ale jest ta zębatka zardzewiała. To jest tutaj jako pieniądze.
Ups, zanurzyłem się cały.
Widzisz? Zobacz, jaka banda tam jest.
Ano.
Widzisz, ile łazi? I tam leży takie rdzawe, to jest zębatka.
Widzę.
No i to jest miejsce do odwiedzenia kiedyś, jak będziemy, wpiszę, że tu jakaś dziura jest. Czekaj, chyba była taka opcja.
Czekaj. Ała!
O, rzucają kamieniami cwaniaki.
Uciekam. Może już do domu trzeba iść?
No też możemy. A znowu mnie trafi cymbal. Dobra, za dobrzy są. Idziemy stąd. <laughs> Padamy do domu.
Dobra, ja chętnie. Jak jest noc, to ja po nocy nie biegam.
No dobra, ale to tej miedzi za mało jest, żebyśmy cokolwiek zrobili, więc będziemy musieli szukać dalej.
No to możemy szukać dalej.
Kolejnej miedzi. Kolejnej miedzi. Tam znaleźliśmy jedno złoże.
Szkoda, wiesz, że tak pomiędzy odcinkami nie można sobie pobiegać i poszukać, no ale cóż.
Znaczy można.
<clears throat> No można, ale to wiesz, to ja nie mogę, bo to jest twój świat, nie?
A ja właśnie nie wiem, czy nie mogę ci go jakoś wystawić, żeby se... I potem ty mi go na przykład podrzucisz. A, tylko że problem jest taki, że czas biegnie.
No właśnie.
A tu zima nieubłaganie się zbliża, nie? Więc...
O, no to może lepiej nie pomiędzy odcinkami. Dobra, a ja jeszcze trochę zebrałem grzybków. Już biegnę do domu.
I
Dobra, muszę trochę...
możemy gotować. Uff. Słuchaj, mamy tak, ja mam grzyby.
No to gotuj.
A jak to się robi? Ja muszę ognisko zrobić, tak?
Jeszcze kubki przyjdą? Czy nie?
Co? Czy co przyjdzie?
Znaczy, czy wariaty przyjdą do nas, czy nie? Na wszelki wypadek zabuduję.
Dobra, to naucz mnie gotowania, bo... Czemu ja mam... Aha, krzew...
A, bo ty musisz mieć ten. Nie, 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 to zbierz trochę torfu. Wyjdź z chałupy i zabierz przynajmniej 4, ale to jest drewno.
To jest drewno opałowe.
To jest po drugiej stronie.
Cegła torfowa. Cegłę torfową wziąć?
Tak, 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 tak. Weź sobie ze 4, prawym.
Jak się bierze ją? Prawym przyciskiem?
Ze 4 sztuki 5 powinno wystarczyć.
7 wziąłem. Dobra, głodny jestem.
No.
Muszę coś zjeść. I co teraz?
Zabunkrujemy to. No i bierzesz garnek. Wkładasz garnek w ognisko.
Czekaj, jak to się zabierało garnek? Normalnie chyba, nie?
Normalnie, prawym. To musisz mieć puste miejsce.
Podnieść nie mogę. A, no faktycznie. Dobra, siódemeczka. Podnieść. I teraz co?
Wkładasz w ognisko.
Wkładasz.
Masz wtedy nowe menu. Otwierasz i dodajesz porówno w dwie porcje grzybów.
Otwórz.
Ile masz tych grzybów?
8.
No po 4 w każdą.
Czekaj.
Po 4 w pierwszy i po 4 w drugi ten.
A nie, to ja źle zrobiłem, bo ja nie miałem takiej opcji. Poczekaj, shift. A, dołóż paliwo.
No to musisz dołożyć paliwo.
Ja muszę zjeść cokolwiek, bo ja umieram.
No to zjedz coś, to zjedz, tylko nie grzyby, bo ci ten. Znaczy od razu nie umrzesz, to tam powoli spada.
No właśnie spada, no. Dobra.
Dobra, ale żeby nie miauczał, to można zjeść.
Teraz tak, dołóż, shift, dołóż paliwa.
Mhm.
Czyli muszę dodać drewno, czy suchą trawę, czy...
Nie, no torf. Po to torf wziąłeś.
A, okej. Cegłę torfową, nie wiem, 2 sztuki? 3?
No daj jak 4, to 4 dodaj. Bo jak 4 masz, dwie kubki po 4 będzie tego, to trzeba dodać 4.
Dobra, mam 4 i teraz włożyć tak, grzyby w jedną.
4 do jednej przegródki, 4 do drugiej. I to automatycznie zacznie.
Ale ja mam aż dużo przegródek. Ja mam 4 przegródki.
Ale tylko wkładasz dwie, bo kolejne nie wiem, czy ci pozwoli. Chyba że masz tyle grzybów, żeby w każdym było porówno.
Ale jest... Aha, i muszę rozpalić najpierw, bo jest zimne.
Tak, i rozpalić. Zdejmuj pochodnie ze ściany i bierzesz ją i z shiftem czy tam kontrolem, jak to masz, podpalasz. O, i czekasz, aż się zadymi. Dobra.
Ała.
I do ściany. Prawym przyciskiem na ścianę odkładasz pochodnie. Bardzo ładnie. No i tam się coś pyrka, już gotuje.
I się coś chyba robi się, no.
Tak.
O, jestem normalnie kucharz. Super. Mam jeszcze więcej grzybków. Na razie. Słuchaj, która...
Ile masz?
Mam 3 pieczarki i
No to nie wiem, czy tak da różne rodzaje. Nie robiłem, można spróbować.
3 rzepy.
A to można... A, to widzisz, to nie. To czekaj, to ja ci muszę dołożyć pieczarek. Masz pieczarki, ja je tutaj wyrzucę. Czekaj, jak to się robiło? Cyk i Q. Bierz sobie pieczary, wszystkie.
Dobra. 7, 8.
Dobra.
Mam 8 sztuk.
I bardzo dobrze, zrobisz sobie wtedy też po 4 gotujemy.
Dobra, a wiesz co? A na dolne tutaj w skrzynce, w dolnej skrzynce włożę nasiona i wezmę rzepę włożę oraz włożę naszą miedź. A ja mam jeszcze krzaki żurawiny.
Czekaj, czekaj, czekaj. Patrzę gdzie, żeby to tak układać sensownie.
Tutaj na dole na razie włożyłem, więc możesz przełożyć, jak chcesz. A skąd będzie wiadomo, kiedy jest gotowe jedzenie?
Tu mamy glinę, widzę, no nie.
Muszę zajrzeć do środka, jest gotowe.
No już się zrobiło. Już jest zrobione.
I teraz ja, jak...
Jak torf został, to go wyjmij z ogniska, bo szkoda go marnować. Chyba że chcesz dołożyć kolejne i zrobić kolejny ten.
Ale to ja muszę opróżnić kocioł najpierw, nie?
No tak. O, potwory przyszły. Pękają.
Słyszę je.
Tam na zewnątrz. No i teraz bierzesz miseczkę i sobie wcinasz. I ładujesz porcję.
O, i już mam porcję i mogę zjeść.
Mhm.
O, jak ładnie. A ty sobie też weź.
Ja mam jeszcze tą z rana.
Aha, no to ja jeszcze sobie wezmę. Ty, ile tych porcji tam jest?
No zrobisz 4, bo po 4 na 4.
A, faktycznie. To ja mogę wziąć jeszcze jedną? I jedną ci zostawię?
Możesz. Tak.
Jeszcze jedna została. Bo to i tak w nocy mi spadnie to jedzenie.
Dobra, no to ja zabrałem. To możesz włożyć garnek z powrotem i kolejne zrobić ten gotowanie.
Dobra, zrobię kolejne. Jak to się podnosi?
Kontrolem. U mnie to ty shiftem pewnie masz. Dobra, nasionka żyta.
Nie. A nie, bo przecież muszę mieć puste miejsce. Co ty robisz?
No, musisz puste mieć, tak.
Tu.
O.
Dołóż torf.
I się jara.
I dołóż
To najpierw, no dobra, najpierw, no.
4. 4.
I już pyka, już się robi.
Dobra. Już pyka. Tylko nie wiem, czy się zrobią.
Możemy iść spać, bo to przerywa, to nie będzie się gotować w czasie naszego spania, to rano będzie gotować.
Aha, dobra. I zakończymy chyba odcinek.
Tak, i zakończymy odcinek, dokładnie, moi drodzy.
No miedź widzieliście, znaleźliśmy tyle, co kot napłakał, więc musimy znaleźć kolejną. Bo chyba musi być 60 sztuk, żeby wykuć pierwszą rzecz chyba, tak mi się wydaje. Żeby odlać, nie wykuć, odlać topór.
Mhm.
I nie topór, tylko ten kilof i być może młot potrzebny, bo jeszcze musi być młot do rozbijania rudy. Rudy najpierw trzeba rozbić, żeby wrzucić do gara i ją rozgrzać, tak.
Wiesz co, chodźmy spać już, bo mi strasznie denerwują te głosy ich.
<laughs> Dobra, dobra.
I przeszkadzają.
To moi drodzy, trzymajcie się. Hej, hej.
Trzymajcie się, moi kochani, do następnego odcinka, oczywiście u niedzielnego, też w ten sam dzień, w piątek.
A? Tak. Tak, też będzie w piątek. Także trzymajcie się, hej, hej.
Pa, pa.